Polscy twórcy gier nie mają może na koncie tylu światowych hitów jak Stany Zjednoczone, Wielka Brytania czy Japonia, ale nie da się ukryć, że coś tam w branży gier znaczymy. O Wiedźminie słyszał każdy, o Dying Light prawie każdy, a wiele innych tytułów posiada bardzo mocną pozycję za granicą. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was listę najpopularniejszych polskich tytułów pod względem sprzedaży. Od razu zaznaczam, że nie braliśmy pod uwagę tytułów mobilnych czy darmowych. Po drugie, poziom sprzedaży wielu tytułów nie jest niestety jawny i w wielu przypadkach musieliśmy opierać się na nieco przestarzałych danych oraz trochę pospekulować. Nie jest to więc w żadnym wypadku potwierdzona lista, ale jest ona bardzo prawdopodobna. Zapraszam do oglądania. Miejsce dziesiąte zajmuje gra doświadczonego 11-bit Studios, a konkretnie wydany w 2018 roku Frostpunk. Gra pozwala nam wcielić się w zarządcę miasta otoczonego przez wieczną zmarzlinę. Musimy podejmować trudne decyzje, od których zależy nie tylko samopoczucie naszych obywateli, ale przede wszystkim ich życie. Co ciekawe, ta dystopijna gra świetnie sprzedała się w Chinach, gdzie spotkała się z bardzo ciepłym przyjęciem. W kwietniu zeszłego roku 11-bit Studios poinformowało o przekroczeniu bariery 3 milionów sprzedanych kopii. Również w zeszłym roku zapowiedziano też pracę nad sequelem. Na miejscu dziewiątym gra CI Games oraz Deck 13 Lords of the Fallen, tytuł, którego producentem wykonawczym był Tomasz Gop, czyli osoba pracująca wcześniej nad serią Wiedźmin. Gop opuścił CD Projekt Red po premierze Wiedźmina 2, a swoje umiejętności wykorzystał do stworzenia klona Dark Souls, czyli właśnie Lords of the Fallen. Gra nie była może wybitna i zebrała raczej średnie oceny, ale osobiście grało mi się w nią całkiem przyjemnie. Od 2014 do 2021 roku miało się sprzedać ponad 3 miliony sztuk. Na miejscu ósmym kolejna gra CI Games. Tym razem jest to sequel największego hitu polskiego wydawcy, czyli gry Ghost Warrior, który zajął na naszej liście miejsce siódme. Oba tytuły nie były może ulubionymi grami recenzentów i spotkały się z bardzo mieszanymi ocenami, ale ciekawy pomysł wcielenia się w rolę snajpera bardzo spodobał się graczom. Pierwsza część sprzedała się w nakładzie 4,5 miliona kopii, a drugiej sprzedano 3,5 miliona sztuk. Cała seria może się natomiast pochwalić 11 milionami sprzedanych egzemplarzy.
Miejsce szóste należy do drugiej gry 11-bit Studios i jednocześnie ich największego hitu. Chodzi oczywiście o grę This War of Mine. Tytuł ten szturmem zdobył serca graczy, w czym duża zasługa nietypowego pomysłu. W grze gramy w wojnę, ale nie z perspektywy żołnierza, ale cywila, który musi walczyć o przetrwanie. Ten poruszający tytuł znalazł do 2019 roku 4,5 miliona nabywców. Doczekał się również wersji mobilnej oraz planszowej. Chociaż nie znamy aktualnych wyników sprzedaży, to całkiem prawdopodobne, że gra przekroczyła już 5 milionów sprzedanych sztuk. Ostatnio twórcy ogłosili, że zyski ze sprzedaży gry pójdą na pomoc Ukrainie. Mieli w ten sposób zebrać ponad 3 miliony złotych. No i tak doszliśmy do pierwszej piątki, która została zdominowana przez zaledwie dwóch polskich producentów. Na piątym miejscu pierwszy duży hit wrocławskiego Techlandu, czyli Dead Island. Gra o walce z zombie na tropikalnej wyspie trafiła idealnie w modę na zombiaki, a i gameplay okazał się niczego sobie, szczególnie w koopie. Gra od 2011 do 2013 roku znalazła ponad 5 milionów nabywców, a obecnie liczba ta jest pewnie jeszcze bardziej imponująca. Trudno jednak stwierdzić, czy udało się wyprzedzić najnowszą grę Techlandu, która ostatecznie znalazła się na miejscu czwartym. Chodzi oczywiście o Dying Light 2. Wydana w tym roku gra wzbudziła nieco kontrowersji. Podobnie jak Cyberpunk 2077 była wielokrotnie przekładana, a scenariusz okazał się dość słabo poszywanym potworem doktora Frankensteina. Gra nadrabia jednak swoje scenariuszowe niedostatki świetnym gameplayem, który chwaliło większość recenzentów. Zrobił to również w naszej recenzji Łukasz Gołąbiowski. Gra okazała się wielkim hitem i w zaledwie miesiąc sprzedano ponad 5 milionów kopii. Od premiery minęły już prawie 3 miesiące, więc liczba ta może być już sporo większa, ale na pewno nie na tyle, żeby wskoczyć na podium naszej listy. Miejsce trzecie z bardzo bezpieczną przewagą zajmuje najgłośniejsza i jednocześnie najbardziej kontrowersyjna gra ostatnich lat, czyli Cyberpunk 2077 od CD Projekt Red. Gra po wielu zmianach daty premiery ostatecznie ukazała się 10 grudnia 2020 roku. Zebrała niezwykle wysokie oceny w prasie, ale okazała się technicznym potworkiem pełnym błędów i niedociągnięć. Telenowela naprawiania gry trwa do dzisiaj, ale nawet czasowe wycofanie gry z PS Store nie przeszkodziło jej osiągnąć oszałamiającego wyniku 18 milionów sprzedanych egzemplarzy. Obecnie trwają prace nad pierwszym dużym rozszerzeniem, które pewnie pozwoli jeszcze poprawić ten wynik i może dogonić srebrnego medalistę naszego rankingu.
Po sukcesie serii Dead Island wrocławski Techland postanowił wykorzystać nabyte umiejętności do stworzenia czegoś jeszcze lepszego. Tak właśnie powstał pierwszy Dying Light. W grze znowu mogliśmy zabijać setki zombie, ale najbardziej wyróżniającą cechą tego tytułu był świetnie zrealizowany parkour, czyli skakanie po mieście. Gra szybko osiągnęła kultowy status, a do dzisiaj sprzedano ponad 20 milionów sztuk. Miejsce pierwsze nie mogło być inne. Choć sam nie należę do fanów trzeciego Wiedźmina i uważam grę za dość przeciętną, to nie da się ukryć, że jest to największa, najważniejsza i najlepiej sprzedająca się polska produkcja. Gra do dzisiaj sprzedała się w nakładzie ponad 40 milionów egzemplarzy i prawdopodobnie jeszcze bardzo długo żadna inna polska gra jej nie wyprzedzi. No chyba że zapowiedziano już kolejny Wiedźmin. Na koniec warto jeszcze wspomnieć, że łączna sprzedaż pierwszego i drugiego Wiedźmina wyniosła 25 milionów egzemplarzy. Trudno stwierdzić, jak rozkładają się tutaj proporcje, dlatego zdecydowałem się nie umieszczać żadnego z tych tytułów na niniejszej liście. Jeżeli jednak dokonamy nawet najprostszej matematyki, czyli podzielimy tę liczbę na pół, to pierwszy i drugi Wiedźmin znalazłyby się przynajmniej na czwartym oraz piątym miejscu. W takiej sytuacji można powiedzieć, że w pierwszej piątce najlepiej sprzedających się polskich gier wszechczasów CD Projekt Red zajmuje aż 4 pozycje.